Pozostajemy w tematach kulturalnych. Książka bardzo często przegrywa dziś ze smartfonem czy tabletem. A w rozwijaniu wyobraźni nie ma przecież sobie równych. Dlatego każda akcja promująca czytelnictwo jest na wagę złota. A naprawdę niewiele trzeba, by uczniów aktywnie zainteresować literaturą. Na interesujący pomysł wpadli nauczyciele i uczniowie Szkoły Podstawowej nr 11 w Kaliszu. Rozdział pierwszy. Pipin wyjrzał spod osłony gandalfowego płaszcza. Nie był pewny, czy już się zbudził, czy też szpidale i przebywa wśród migocących szybko wizji sennych, które go otaczały, odkąd zaczęła się ta oszałamiająca jazda. W ciemnościach świat cały zdawał się pędzić wraz z nim, a wiatr szumiał mu w uszach. W szkole zorganizowano lekcję, której celem było przybliżenie postaci Tolkiena, jego dzieł i ich adaptacji w sposób nieszablonowy. Podczas lekcji uczniowie poznali ciekawostki z biografii autora takich dzieł jak m.in. Hobbit, Trylogii Władca Pierścieni czy Silmarillion. Co najbardziej Ci się podobało w dzisiejszej lekcji? No, podobało mi się kostiumy, były bardzo kreatywne. Jak Marysia i Cyprian wystąpili, bardzo widać, że bardzo są utalentowani. A czytasz książki? Tak, czytam książki. A Tolkiena też lubisz? E, Tolkiena, tak szczerze, nie przypadł mi za bardzo do gustu. A skąd taki w ogóle, powiedz mi, skąd to wziąłeś, ten żakiet, to wszystko, co masz na sobie, ten pas? Wypożyczyliśmy. A, to gotowy taki strój, tak? Razem, razem ze świetną fryzurą. Super. Jak się w tym czujesz? Dobrze, tylko trochę gorąco. Lekcja była bardzo twórcza i kreatywna, bo obok quizów prowadzonych przez nauczycieli, słuchania audiobooka, pytań otwartych związanych z dziełem pod tytułem Hobbit, młodzież zaprezentowała piosenkę z tego filmu zatytułowaną Icy Fire. Lekcja ta była również okazją do przygotowania strojów nawiązujących do dzieł Tolkiena. Były stroje hobbita, leśnych elfów, krasnoluda. Pomysłowość uczniów zachwycała. Zajęcia poprowadzili i pomysłodawcami lekcji byli nauczyciele ze szkoły podstawowej nr 11: Dorota Janiak-Jamroziak, Edyta Tomczak, Mateusz Ledzianowski oraz Bartłomiej Białek. Bardzo fajna inicjatywa w Waszej szkole. Skąd się wziął ten pomysł? No pomysł z, w, wziął się z, przy okazji tego dnia, w którym czytamy wszyscy Tolkiena. Natomiast y, u mnie osobiście z fascynacji jego książkami, postaciami, które zresztą y, towarzyszą mi od dziecka. Co zrobić, żeby młodzież zachęcać do czytania książek? No i to jest właśnie problem. To jest trudna sprawa w dzisiejszych czasach, bo y, wszechobecne y, telefony, y, komputery, laptopy. Faktycznie zaburzają ten proces czytania. Natomiast wyobraźnia zawsze będzie fajnie działała, jeśli będzie w rękach książki. Dlatego ten mój cytat właśnie Bilbo Bagginsa, że przygoda czeka za progiem, a tym progiem, którym przekraczamy wyobraźnię, przygodę jest właśnie książka. Jest właśnie